W Miejskim Centrum Kultury w Nowym Targu odbył się jubileusz piętnastolecia uczelnianego zespołu góralskiego Młode Podhale. Na scenie pojawili się nie tylko obecni członkowie grupy, ale także liczni absolwenci, którzy mimo upływu lat nadal czują się częścią zespołu. Wielu z nich wróciło z rodzinami, a nawet z dziećmi, by wspólnie świętować ten wyjątkowy moment. Podczas koncertu nie brakowało wspomnień. O początkach działalności opowiadał profesor Stanisław Chodorowicz. To właśnie za jego kadencji jako rektora w dwa tysiące dziesiątym roku powołano zespół. Przywołano również pamięć o świętej pamięci Andrzeju Stochu, jednym z inicjatorów powstania Młodego Podhala. Zespół otrzymał gratulacje od władz uczelni, samorządów i zaprzyjaźnionych instytucji. Podkreślano rolę kierownictwa grupy oraz jej dorobek artystyczny i liczne występy za granicą.